Witam Was w drugim odcinku z naszej serii Od nędzy do pieniędzy. W tym odcinku chciałem Wam pokazać, co nowego kupiłem. Kupiłem właśnie sobie taką fajną kosiarkę, pług, bo nasz już jest zatępy, jest mega przegnity, więc się nic nim zbyt nie da jakby orać. Taką belkę do, wyciąg- do przeciągania ciągników, sanki, bo idzie zima, i lej do nawozów. W tym odcinku zamierzam tutaj tak trochę wykosić, żeby zebrać trawę i ją potem sprzedać. No. Odpalam naszą bestię. Też myślę o zakupie nowego ciągnika. Zima mu nie służy. Tak ciężko go się pali w zimę, że się nie da. No. Jedziemy. Pytaliście się, kiedy będzie seria pierwsza. Na razie ona jest, jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, wstrzymana. Poczekajcie. Rozkładamy naszą kosiareczkę. No. Jakby tutaj to zrobić? Gdzieś tutaj zaczniemy. Puszczam. Włączam. Jedziemy. Ale fajna animacja, no. I jeden z lepszych modów. Akurat to jest mod z, z ModHuba, więc nie mógłby być do dupy, ale naprawdę fajne. Polecam. Wejdźcie sobie na ModHuba i wejdźcie w kosiarki, to sobie też taką zainstalujcie. Jaka zarąbista animacja, naprawdę. Nasze pierwsze żniwa, ale zielone. Pewnie się pytacie, czy myślę o zakupie kombajna. No, no, tak zbyt na razie nie, bo to są wydatki. Choć mam tam jakieś pieniądze, ale Ale no już to jest mega duży wydatek, więc na razie myślę. Też patrzyłem na O L X, czy są jakieś fajne, ale takie porządne to są już drogie. Bizony, nie wiem, z trzydzieści pięć tysięcy by trzeba włożyć. Nawet za pięćdziesiąt są dopiero takie w miarę fajne. O Vistuli to nawet nie myślę, bo to jest coś stare. Ale stare, ale no. Też miałem, mam takie różne, na przykład Fara sześćdziesiąt sześć myślę. A jak już z Farem, to pójdę w kukurydzę. Ale ja, ile ja mam pól? Co? Te dwa? W sumie to jest jedno bardziej. Z tego to się nawet nie utrzymam, więc na razie myślę, że z trawy będzie marzyć. I najważniejszą rzeczą, którą muszę na razie na tej serii zrobić, to kupić jeszcze jeden ciągnik. Bo ten Joytfar jest w takich pogodach okropny. Tu mijaków narobiła. Zbyt się skupiam na gadaniu, a nie na robocie. Zrobię sobie taką kreskę, od której będę zawsze zaczynał. No będzie mi łatwiej. Już muszę to zrobić, bo to gospodarstwo jest takie zarośnięte, że się nie da. A z ciągników to myślę o jakiejś trzydziestce czy sto dwudziestej ósemce, ale ja bardziej myślę o trzydziestce. Już nawet myślałem, że pójść coś lepszego, na przykład takiego w taką sześćdziesiątkę, a nawet już myślałem o trzypaku sześćdziesiątce. I w sumie jak sześćdziesiątka to tylko trzypak by mi się najbardziej opłacał. Choć też myślałem o sześćdziesiątce lub trzysta pięćdziesiątce piątce cztery na cztery. Choć no masę ja Fergusona raczej nie wezmę, bo to w sumie też o tym myślałem, ale on to jest taki gorszy. Aby wolałam coś z kabiną. No Masę jest dobry, nawet mogę go wziąć. Ale taki niezbyt. Napiszcie mi w komentarzach, co by chcieliście na tej serii. Bo to w sumie ją robimy. Ja, ja ją robię i wy ją robicie. <laughs> Tak jakoś tak, w takim stylu to idzie. Myślę, że ten kawałek zrobimy, bo nie chcę, żeby ten odcinek był taki za długi. W następnym odcinku może zrobię zbieranie tej trawy.
Ta kosiarka strasznie robi mijaki. Bo taką na przykład rotacyjną robiłem, to już tak nie robiła, ale ta to niemiłosiernie. Poza odcinkiem sobie to podokaszam. Dziękuję za oglądanie. Cześć. Pa.